Hejka, naklejka, robaczki. To ja, Logotolka. Słuchajcie mnie uważnie, bo nie będę powtarzać. Przed nami krótkie, przygodowo-logopedyczne challenge z Marianem w roli głównej. Jesteście gotowi? To wyostrzcie uszy, bo dziś będzie gwieździście. Zanim jednak zaczniemy naszą przygodę, ustalam pewną zasadę. Za każdym razem, kiedy usłyszycie dźwięk a, musicie głośno parsknąć. No, spokojnie, dowiecie się zaraz co i jak, ale po prostu zróbcie to. A teraz uwaga, spróbujmy razem. Świetnie. Marian, twoje parsknięcie było najlepsze i chyba najbardziej śliniaste. Uch. Gotowi? To zaczynamy gwiezdną przygodę. Cicho, no cicho, Maniek. Słyszysz? Słyszysz? Nic nie słychać. Hmm? Tak właśnie brzmi noc. No dobra, no. Czasem brzęczy komar, no czasem ktoś się drapnie z daleka w tamtym namiocie, no. Ale teraz cisza. No, to jest właśnie cisza, Maniek. A nad nami wow, gwiazdy. Dobry miałam pomysł, żeby się z tym kocykiem usadowić na górce, prawda? Stąd najlepiej widać. Całe niebo w kropeczkach. No, faktycznie jak rogalik z makiem. Ojej. Marian, aż mi się zrobiło smakowicie. A tobie? No fakt. Nie jedliśmy kolacji. Widzisz? I zaczynam myśleć o jedzeniu. No teraz nie, no nie wolno, no. Patrzymy w niebo, patrzymy, o. I liczymy spadające gwiazdy. O, widzisz ten gwiazdozbiór? To wielki wóz. Och, no tak się nazywa. Co? Jakie pole kus, no. Wielki wóz. Wóz. No, wygląda jak wielka patelnia. Co? Tak. <laughs> Jeszcze powiedz, że z frytkami, no. No ej, no i co ty robisz znowu? Znowu? O, a co to? Zrobiłam zdjęcie? Dzieciaki, słyszeliście to? Raz, dwa, trzy.
Ale głośno, żeby nas na tym wozie usłyszeli. Dobra, Marian, teraz popatrz. Patrz w lewo, tam. O. Ja widzę Oriona. Orion. Orion, nie bulion. Rany boskie, gałganie jeden. Orion. Taki ma pas, widzisz? Trzy gwiazdki takie w rządku. No, dokładnie jak trzy kulki lodowe. Deser lodowy na niebie, Maniek. <laughs> Jakie byś smaki wybrał? Obowiązkowo słony karmel, to wiem. I... Co? Kurczak z ryżem i pomidorowa? <laughs> Nie no, co ty. Ale wiesz co, to trzeba koniecznie uwiecznić. Wow! Spadająca gwiazda, widzisz? Widzisz tam, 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 tam pod karmelem. Ale szybko. Jak piłka, którą ci rzuciłam, a ty, Maniek, goniłeś za nią aż pod płot sąsiada, no. Tak, tak, i wróciłeś z paczką flipsów w zębach, pamiętasz? <laughs> A teraz policzymy razem. Poczekaj, ile gwiazd spada? I jedna, druga, trzecia. O, a pomyślałeś życzenie? Aż się boję pomyśleć, co by to mogło być. I z grzeczności nie zapytam, wybacz. Maniula, a zobacz tam, to jest gwiazdozbiór ryb. Ryby na niebie. Jak wielkie, srebrne sardynki, co? Co ty gadasz, że w końcu nie czułbyś burczenia w brzuchu po takim obiedzie, no? <laughs> No, to fakt, to fakt. Ale zaraz, a co to tam błyszczy? No tam, pod krzaczkiem, idziemy zobaczyć. Co to może być? Co? Że bombka? Maniek, po pierwsze to nie jest zima, a po drugie to nie choinka, tylko jakiś krzak zwykły. Cicho, cicho, cicho bądź. Ojeju, Maniulu, to jest świetlik. Maleńki, świecący robaczek, no o rany, halo świetliku. Poczekaj, muszę go uwiecznić. Halo świetliczku, świetliczku, panie maleńki, tu. O, ależ piękność. Maniek, widzisz? Nawet takie robaczki jak my mają swoje gwiazdy, świetliki. Fajne, nie? O, powiem, Maniek, zrób minę do zdjęcia, taką, wiesz, język na bok. A oczy w kosmos. No taką, jaką standardowo robisz, no. Ja też zrobię coś śmiesznego. I uwaga!
I jeszcze jedno. A teraz z poważną miną. Ale będziemy mieć pamiątkę do naszego albumu. Cudownie. Dobra, chowamy aparat. I co to? Maniek, dlaczego? Dlaczego ci się świeci pysk? Poczekaj, co ty masz tam? Otwórz, otwórz zęby. Czy to jest świetlik? Rany, ty oddaj tego robaczka. Nie gryź naszego nowego przyjaciela. Fuj, wypluj, ble, ble, fuj. Maniek, to zrób tak jak ja, tak ble, ble. Manio, proszę cię, no. Słyszysz? Raz, dwa, trzy cię proszę. Proszę wypuścić Oh, uff. Oh, przeżył. No. Dzieciaki, wiecie co? My to z Marianem już zwijamy ten koc, bo ta noc jest długa, ale odcinek się kończy, prawda? Chodź, Maniek, bo dostaniemy wilka zaraz. Oj, przestań to powiedzonko takie tylko, rany. Później ci wytłumaczę, no zwijaj się i kocyk też. Dziękuję, robaczki, że byliście z nami w tę noc pełną gwiazd. I pamiętajcie, kiedy dzisiaj zobaczycie gwiazdę na niebie, nie musicie wcale robić zdjęcia, ale za to proponuję głośne parsknięcie dla gwiazdy. A jeśli nie ma poczucia humoru i się nie zaśmieje, to na pewno spełni wasze życzenie. No, to będzie na tyle. Narka koparka. A, drodzy rodzice, jeśli podobają wam się te nasze przygody, kliknijcie obserwuj i dajcie nam 5 gwiazdek na Spotify, co? To pomaga, żeby inne dzieciaki też mogły się z nami bawić. Jeśli macie ochotę, możecie oczywiście dorzucić cegiełkę do kolejnych odcinków, gdyż znajdziecie mnie na Patronite. A jeśli chcecie zobaczyć, co Maniek wyprawia poza mikrofonem, wbijajcie na naszego Instagrama i Facebooka. Zobaczycie, co u nas piszczy i szczeka. Dzięki, że jesteście. Do usłyszenia!